Cześć kochani, dzisiaj szybciutki odcinek interwencyjny, ale nie bójcie się, nie będzie o żadnym skupie żywca, tylko po prostu jak zwykle wywołaliście mnie do odpowiedzi, jeżeli chodzi o ten sławetny już zakaz rejestracji samochodów spalinowych od dwa tysiące trzydziestego piątego roku w Unii Europejskiej. Ja na wstępie mówię, że bardzo się spieszę i jestem kompletnie nieprzygotowany. Nie dlatego, że mi się nie chciało, ale po prostu zaraz wsiadam w auto i jadę na wakacje, więc chwilę mnie nie będzie. Cytując mojego mechanika, mam w dupie wasze auta i samochody, jadę się zrelaksować. Ale to syf! Oczywiście dziękuję jeszcze raz partnerowi kanału PRODIG Tech, oczywiście, na dole link do aktualnej promocji. No i szybciutko lecimy z tematem. Nie ukrywam, dla mnie nie jest to zaskoczeniem, że od dwa tysiące trzydziestego piątego roku nie będziemy mogli w Unii zarejestrować nowego, podkreślam, nowego samochodu osobowego z silnikiem spalinowym. Wiele firm składało już deklarację, że szybciej wycofają się z tych aut, na przykład w dwa tysiące trzydziestym roku, więc to się dzieje i nic na to nie poradzimy. Ale z drugiej strony, tak jak powiedziałem, nikt póki co na razie nie zakazuje Wam użytkować tych pojazdów, które macie, chociaż oczywiście y, możemy się spodziewać kolejnych kłód rzucanych pod nogi w postaci stref czystego transportu i nowej, y, tej ostatecznej normy emisji spalin Euro siedem, która najprawdopodobniej wejdzie mniej więcej w dwa dwadzieścia pięć. Mówię mniej więcej, bo w tej chwili to jeszcze nikt tak naprawdę nie wie, kiedy ona mogłaby zostać wprowadzona. Co mnie bardzo śmieszy, na dzień przed tym sławetnym głosowaniem, w którym zadecydowano o obniżeniu emisji C O dwa w transporcie o sto procent, Dacia zorganizowała taką konferencję prasową, na której powiedziała, że oni nie mają zamiaru wychodzić przed szereg i do końca, czyli w tej chwili już wiemy, że do dwa tysiące trzydziestego piątego roku będą oferować auta spalinowe, a ściślej napędzane głównie L P G i to tak, że L P G będzie stanowiło paliwo pierwszego wyboru, a benzyna będzie paliwem alternatywnym i y, nawet y, chcą pójść tak daleko, że będą to silniki najprawdopodobniej nowej generacji, które to Euro siedem spełnią właśnie <laughs> dzięki jeździe na gazie. Oczywiście dzisiaj już wiemy, że w dwa trzydzieści pięć i tak będą musiały zniknąć z rynku, ale śmieszy mnie trochę to, że taka marka, z której wszyscy darli łacha przez ostatnie dwadzieścia lat, tak naprawdę stworzy najprawdopodobniej ostateczny samochód spalinowy dla klienta europejskiego.
I nie ukrywam, że ma spore szanse pozamiatać ten rynek, no bo te trzynaście lat, które jeszcze nas dzieli od wprowadzenia zakazu, to są dwie generacje pojazdów tak naprawdę, a skoro wszyscy inni już się z tych spalinówek wycofują, a klienci, nie oszukujmy się, nie bardzo chcą planować każdą trasę po bułki z przerwą na ładowanie, więc może tak być, że faktycznie Dacia będzie takim ostatecznym europejskim samochodem na normalne paliwo dla normalnego klienta i zamiecie rynek. Wiem, powtarzam się, ale mówię to całkowicie świadomie, bo na przykład w Niemczech w ostatnim czasie popyt na auta z L P G, z nas się śmiali, że jesteśmy cebulakami, wzrósł o trzysta blisko procent. <laughs> Także tak na tym rynku, gdzie sobie Niemcy tak świetnie stoją elektryfikacją, ludzie zaczynają doceniać L P G. No i tak to właśnie wygląda. Osobiście ode mnie króciutki komentarz. Troszeczkę się śmieję, ale wydaje mi się, że teraz trzeba się mocno przytulać do Ukrainy, no bo ja nie wierzę, żeby Niemcy zgodziły się i Francuzi oczywiście, zgodzili się na to, żeby Ukraina była ostatecznie członkiem Unii Europejskiej, a przynajmniej nie w tej perspektywie właśnie powiedzmy piętnastu lat. Więc jak dla mnie to historia zatoczy koło i teraz nie Ukraińcy będą kupować w Polsce samochody i jeździć nimi w czy na Ukrainie na Polaka, czyli na polskich blachach, tylko teraz my po prostu będziemy <laughs> jeździć po dwa tysiące trzydziestym piątym roku na Ukrainę i kupować tam samochody na Ukraińca. Nie wiem, jak to wygląda z kartą pobytu, no ale myślę, że <laughs> mamy jeszcze sporo czasu, żeby się przekonać i być może <laughs> będzie to jakieś rozwiązanie. W ogóle się nie zdziwię, jeżeli pojawią się jakieś instytucje międzynarodowe, finansowe, które po prostu tak będą działać, że będziecie kupować, a w zasadzie wynajmować pewnie auto spalinowe na Ukrainie i ono sobie na ukraińskich blachach będzie śmigało po Unii Europejskiej. I tak to będzie funkcjonowało. Oczywiście mogę się mylić, no bo mamy jeszcze dosyć długą perspektywę czasową, ale zupełnie bym się nie zdziwił, jakby tak ostatecznie było. Aha, i nie powiedziałbym najważniejszego, bo oczywiście ten zakaz rejestracji przykrył polską dyskusję o nowych podatkach od samochodów spalinowych, a chciałem z miejsca wszystkich zmotoryzowanych, mniej więcej dwudziestu milionów rodaków, wiem, że troszeczkę sobie uzurpuję takie prawo, no ale y, zaryzykuję, serdecznie podziękować organizacji, która nazywa się P S P A, czyli Polskiemu Stowarzyszeniu Paliw Alternatywnych, które na łamach dziennika kropka p l przyznało się, że samo wysłało pismo do Komisji Europejskiej, żeby w Polsce pilnie wprowadzić te nowe y, zachęty i system bonus-malus, czyli kary za emisję i nagrody za brak emisji, no bo Polacy przecież wiadomo, że sprowadzają te straszne y, samochody z zachodu, na które na zachodzie już nie ma przyzwolenia społecznego.
Bo przecież ten straszny wiek dwanaście i pół roku powoduje, że te auta nas zabijają i trują. Także tak sami żeśmy się prosili Komisji Europejskiej o to, żeby wprowadziła nam te dwa nowe podatki, w zasadzie o to, żeby zaakceptowała ten nasz krajowy plan odbudowy. No bo jak powiedziałem, te stare samochody są B, bardzo nas trują i zabijają i w ogóle mamy się przesiadać na elektryki. Także jeszcze raz serdecznie dziękuję P S P A, czyli Polskiemu Stowarzyszeniu Paliw Alternatywnych, które tak się o nas troszczy. I dzięki niemu będziemy teraz sobie mogli płacić dwa nowe podatki od samochodów spalinowych, zamiast na przykład wydawać te pieniądze na podnoszenie swojej stopy życiowej. Także jeszcze raz nisko się kłaniam, P S P A zawsze na propsie. Na razie tyle ode mnie, nie mam czasu, jak powiedziałem, chwilowo oczywiście na wasze problemy i wasze samochody. Wsiadam w furę i gnam nad ciepłe morze. Trzymajcie się ciepło, Motoprawda w internecie, pozdrawiam. Ha, ha, ha. Jasne, że tak. Pozdrawiam. Paweł Rygas.